Hej, kochani!
No zobaczcie, co ta <clears throat> nasza babcia, nasza mama nam na Dzień Dziecka tutaj przyniosła.
Babcia, mama. Tak, mamy się podzielić. To znaczy, to jest wspólna.
Mamy się podzielić. <laughs> Po bonusie i liniach dostajemy.
E, to podzielimy. I tak wszystko Kiniusia zabierze.
<laughs>
Taki podział.
No. O, to jest, to jest.
A, babcia nasza kochana Basia e, dała, moja mamusia kochana, e, sprezentowała nam takie zdrapeczki.
No twoja mama, twoja mama, moja teściowa. <laughs> Zdrapeczki, mówię, macie na odcinek. Proszę bardzo. Na Dzień Dziecka.
I na Dzień Dziecka, no po prostu tak.
Także dodatkowy odcinek mamy. <laughs> Kochani, zobaczymy.
Słuchajcie, buziaki i serduszka dla mojej mamuni.
Dla babci, dla mamy, dla mamy, o.
E, ja zaczynam. Oczywiście, mężu, masz te swoje dwie. Ja będę miała tą wspólną drapię od razu.
Dobra, czyli ty mi dałaś piąteczkę i siedemnastkę, a ty co tu masz?
Nie wiem, nie patrzyłam.
szesnaście, dwanaście, o.
Babcia tak kupiła, no to...
No dobra, to drapiemy. Kinia drapie trzy, potem ja drapię dwie i zobaczymy.
I patrzymy. Nieważny wynik, kochani, oczywiście.
Serducho dla babci.
Nieważne serduszko dla babci, tak.
Tak jest.
No na razie nie widać tych piąteczek, ale to nic się nie dzieje. Nic się nie dzieje. Dobra, szukamy dalej. Wszystko jest kolorowe, piękne, ale nie piąteczki.
No czasem piąteczki nie chcą wpaść.
Hmm. O, siódemeczek, zobacz, jakie piękne, no to nic.
Czasem siódemki się pokażą, zobaczcie. No mogliśmy chociaż zdrapać, ile by było pod tymi siódemkami.
A i tam.
<laughs> Ale tu będziemy szukali siódemeczek.
Tu będzie dolarek i siódemeczka.
No dobra, dawaj, dawaj klips.
Czuję to.
Da, dawaj mamunia klips.
Arbuzik.
Zobaczymy, czy będzie klips, kochani. Nie, to jest plik, nie klips.
Babcia wie, jakie dolarek dla mnie.
Plik, o matko. Na żonki dolarek, to jest plik.
E, słuchajcie, babcia, babcia wie, jakie my zdrapeczki lubimy.
O, są twoje narty. Tak jest.
Babcia też lubi, ale babcia lubi linie.
Najbardziej to linię babcia lubi, bo ma dużo drapania.
I pisanki. Ona uwielbia pisanki, bo tyle już wygrała, że po prostu...
Ło, w pisankach to jest mistrzynią. I pięćdziesiątki, i stówki.
No piątki też są oczywiście, nie, nie, nie wrzucamy, ale babcia zawsze tam na nich jest na plusie.
Ta. No był klips, ale on nam nic tu nie daje. My tu szukamy pliku. Szukamy pliku. Zobaczymy, kochani, czy się... O, kawunia.
Nie, nieważny wynik, ważne serduszko mojej mamci.
Kawunia. <laughs> Dobrze, mamy odcinek, kochani.
Na wsparcie kanału.
Na wsparcie kanału, tak jest. No i teraz linię.
Trzyma za nas kciuki.
Ale to szybko leci. Miśka zdrapiesz i ja siadam.
No a widzisz, ja mam tu parasol i lody.
Były. Były. Parasol był. Oj, masz tu lodziki, zobacz.
Lody.
No fajnie.
Parasol.
Parasolek sporo.
O, zobacz.
Sporo, sporo. Deszcz potrzebny, kochani.
Parasol i lody.
Parasolek bardzo, bardzo fajnie dużo. Lody tylko jedna na samej górze w pierwszej linii. I jeszcze masz w żółtym, zobacz, pięknie. No ale posypało parasoleczkami, ładnie.
No ładnie.
Zdra...
Teraz okularki i dzwoneczek.
Zdrapunia się otwiera. Dzwoneczek widziałem.
Okularki też są.
Są? No to fajnie.
No, okularki i dzwoneczek jest.
No to fajnie.
Zobacz, jak ładnie.
Ja tutaj tak sprawdzam jeszcze, czy coś nie pominęliśmy.
Okularki.
A ty, miśku, drap.
Nie jest tu dzwoneczek. I chyba wszystko.
Mhm.
Kolejne dwa. E, wiatrak, leżak.
Leżaczek masz.
Leżaczek jest.
I wiatrak będzie, już go widzę. Więc znowu symbole będą drapane, drapane.
Mhm.
O, w zielonym, zielonym, tak.
O, tu.
Wiatrak, leżak. Nic, tylko się opalać. <laughs>
Wiatrak. O, tu mamy.
Jest na żółtym.
O, i leżaczek.
I jest leżaczek. No super.
Dobrze. Kolejne dwa. Sakwa, piłka. Była sakwa na pewno, bo widziałam piłeczkę mamy.
Ładnie.
Mhm. Tu mamy piłeczkę, pięknie. I sakwa. Piłeczka i sakwa.
Są sakwy. I piłeczka.
Mhm, mhm, mhm.
Mm-hmm.
No dobra.
No, mruczymy, mruczymy, szukamy.
Arbuz i tęcza.
Arbuzy były, tęcze były. Nawet widzę w jednej linii pięknie.
Tak. Tęcza.
<clears throat> Arbuzik.
Arbuzik.
Tu jest tęcza.
Sporo tęczby.
I z arbuzem właśnie, zobacz.
O! Jakby serduszko wpadło.
Od mamci. <laughs>
Tęcza.
Ale tych tęcz.
Ole, sporo.
Ale się zdrapka ci pięknie otwiera, misiu.
Arbuzik. Zobacz.
No i już. I chyba wszystko.
Mhm.
No ta dwunastka twoja ładnie jest.
Diament i krabik.
Krabik jest. Oj, misio.
No dobra. E, diamencik, krabiczek. O, tu jest diament.
Tu.
Tu. O, tu. I krabik.
No ładnie, ładnie.
No i słuchajcie, ostatni symbol.
Ostatni ptaszek.
Ptaszek.
Czy my tu jest tu, ale Biedronki nie było.
Jest tu, ale nie było biedronki.
No i poblokowały nam się symbole.
Ale to nic, serduszko mamci, najwa- najważniejsze dla mnie.
No pewnie, pewnie, kochani.
N E.
No to co? To teraz ja.
No to teraz ty.
To robimy podmiankę.
Podmianka.
Szybki. Szyb, szybka podmianka.
Trzymam kciuki.
Zobaczymy, co u mnie tutaj, co tutaj ja wybiorę. Kochani, to zacznę też od tego bonusa może. Od bonusa, mój bonus numerem siedemnastym. I szukamy pliku i siódemek.
Oj, coś czuję, że będą.
A zaczynamy ananas.
Ananas, korona, słońce.
Korona, słoneczko. O, plecak, cytrynka, piłeczka, twoje narty, miśku,
Mhm, moje narty. Jak ja na nartach nie jeżdżę.
gwiazdka, <laughs> diamenty, chyba że w jakiejś grze, <laughs> w symulatorze.
<laughs> Nie, bo też nie gram. Nie gadaj głupot.
<laughs> My z synem gramy.
Ty z synkiem grać.
Balsam.
I ja czytam książki.
O.
Zabieram się do kolejnej.
Klips. Ty też miałeś klips, ale on nam tu nic nie daje. Wiśnie. Perełka. Kwiatek. Podkowa i chmurki.
Ale to nic, mamciu, nie przejmuj się.
To nic. Tak jest. Nie wiadomo, co nam lotto zlotuje.
Takie to jest to lotto.
O, ale wysoko. I O oraz na górze G. I ostatnia zdrapunia, kochani, może coś tutaj, coś tutaj się pokaże. Zdrapunia z numerem piątym. I mamy tak, łódeczkę i klapeczki.
Klapeczki.
Łódka, łódka, klapki są dopiero tutaj na tym fioletowym. Tu ładnie, tu ładnie. Łódeczka w żółtym. Dobra, pierwsze dwa symbole. I jedziemy sobie niżej. Popcorn i cytrynka. No i tak, na samej górze pięknie jest popcorn. Jest tu w zielonym. Popcorn, popcorn i cytryna.
Fioletowym. Popcorn.
O, czekaj, i lody.
Jakie lody?
A nie, co ja za lody?
Co ty robisz?
A co ja za lody zdrapałem?
Jakie lody? Popcorn.
Popcorn. Czemu ja lody wziąłem? No właśnie.
Nie wiem, no.
Popcorn.
Co ty i lody?
Cytryna. Skąd te lody? Chyba z twojej zdrapki mi tu przeskoczyły.
Ja nie wiem, co ty sobie tu...
Popcorn. E, mam nadzieję, że mnie uratują te lody i będą jeszcze.
Mhm.
<laughs> Bo już się zdrapały.
I linię zobaczysz.
Zaraz linię zobaczę. <laughs> Jak to u nas.
Mówię ci popcorn, a ty lody. Ja nie wiem, co ci...
<laughs> Gwiazda i krabik.
No, gdzie te twoje lody?
Kra... Cicho, bo zaraz je zdrapię znowu. <laughs> No tak gadamy, gadamy i nie wiem, skąd mi się one wzięły.
Ja o lodach ci nic nie mówiłam.
Cicho, gwiazda i krabik. Matko i córko, ja już mam buraka na, na twarzy. Ja już mam buraka spalonego. Krabik i gwiazda.
I co? I gwiazda, tak. No i? Masz?
Krabik jest.
Lody ominąłeś.
Gdzie?
<laughs>
Weź! Kinga! Bo zaraz je zdrapię. Jezu, no zobaczcie, ona teraz jaja ze mnie robi, ale będą się śmiali ze mnie, no.
No Jezu.
Wszyscy się ze mną, no ja już nie wiem, co ja tu drapię. Czy...
Krab i gwiazda.
Przestań, no. <laughs> Zamotałaś mnie tak, że szo... owinęła mnie wokół palca. O!
O!
Są lody!
Widzisz?
<laughs> Ale no jakbym, jakbym tu główną wygraną wygrał w tym momencie. Dobra, <laughs> lody i ptak.
I ptak. No to dobra, to możesz teraz drapać.
Ale ten wiatrak mnie kusi. <laughs>
No, lody, balony obok.
Cicho, cicho. Jakie balony? Kinga! No widzicie, co ona tu robi? Cicho bądź. Cicho. Lody i... Lody, lody. Lody, czekaj, lody.
I ptak. Ptak masz w zielonym, naprawdę.
Ale, ale lody. <laughs> Ptak masz naprawdę. Lody, tu ptak, lody. Koniec tych wygłupów.
Bo naprawdę się pomyli, wiecie.
Lody. Wiem. Lody, lody. Dobra, chyba wszystko. Ja cię kręcę. No Jezu, kwiatek. <laughs> Aż się zmęczyłem. Kwiatek i dzwonek.
No masz kwiatki i dzwonki i wiatraki.
Dobra. Kwiatek. Mm-hmm. Tu.
Mhm.
Kwiatuszek, jest dzwon. To jak się nam ładnie otwiera dzwon.
Tu masz kwiatka.
No ale tych dzwonków to nasypało. Ho, ho, ho. No ale coś było. Ale coś było. Ważne, że nie puste przeloty.
No, coś było. Tak, dokładnie.
Dobra, ile nam zostało? Trzy, tak? Czyli tak, czapka, wiatrak. I zobaczymy.
Mhm.
Tu mamy wiatrak. Wiatrak, wiatrak, wiatrak. O, rolki niezdrapane mam.
A miałeś rolki?
Miałem.
Dobrze.
Wiatrak, wiatrak, ale malutko, zobaczcie.
I czapki ani jednej.
I czapki ani jednej, wow. No i ostatni symbol. Kości. To tu od dołu lecimy. Kości. Tu kości. I tyle chyba, miśki. Słonika nie miałem, arbuza nie było.
Słonika nie było. Balonów nie.
Balony się nie pokazały.
Korona?
Mm, nie było korony, więc zobaczcie.
Nie. Parasoli nie.
No i te symbole nas tu przyblokowały, kochani, więc akurat no z tych zdrapuniek no nic nie wyciągniemy. Nic.
No ale to nic, serduszko mamci się liczy.
Choćbyśmy chcieli. Tak jest, kochani, dla mamusi buziaczki, serduszko.
Zobaczcie. Serduszko wielkie dla niej.
Akurat, akurat z tego odcineczka nic, ale to nic.
Ale przyjemność drapania nasza.
Tak, to co nasze, to nasze.
Tak. Zabawa przednia.
Zabawa przednia, wy się pośmieliście z moich lodów.
Tak.
<laughs> W tych ekstraliniach to już i klapki, i lody robią furorę, także zapraszamy na kolejne odcinki.
Oczywiście. Tak. Buziaczki, kochani.
Buźka, pa pa!
Pa, pa.